Pracował?
No, na przytuli. No, znaczy na zamrażarni. Był asystent elektryka.
Pan prezydent Janusz Żmurkiewicz corocznie zaprasza tutaj na Fort Anioła e, pracowników Odry, którzy mogą tutaj i zjeść sobie i zupkę, i zjeść karkówkę, i kiełbaskę, e, i zupę rybną przede wszystkim, bo to ta, taka bardzo charakterystyczna. E, posiedzieć, powspominać. To jest taki dzień Odrowców naszych świnoujskich. Zakład pracy, który ponad pięć tysięcy osób zatrudniał i, i w latach siedemdziesiątych, jeszcze osiemdziesiątych to była potężna firma, która napędzała gospodarkę miasta Świnoujście. Więc myślę, że te spotkania coroczne, które już weszły do tradycji, będą kontynuowane. A chciałem powiedzieć, że pan Paweł Szynkaruk, dyrektor Żeglugi Świnoujskiej, specjalnie na to święto odświeżył ten znak, który jest przy promach Bielikach e, i który jest tym oryginalnym znakiem, który kiedyś przed zakładem Odra stał.
Tak, znak armatorski tak zwany.
Tak, i to pan Waldemar Buczyński, świętej pamięci radny, e, e, zainicjował przestawienie tego znaku i postawienie go przy Bieliku.
Ja pana się pytać nie będę, ale zapytam się niektórych właśnie odrowców, bo tak się na nich popularnie mówi. Komu to przeszkadzało, że zakład został zlikwidowany?
Wie pan, no to była sytuacja, moim zdaniem to były złe decyzje wtedy zarządzających, wyższych zarządzających. Pogniewanie się takie bardzo wyraźne na wschodni rynek, w który bardzo szybko weszły statki rybackie z zachodnich państw i nas wyparły po prostu. Tam, gdzie są pieniądze, nie powinno być polityki, tam powinien być rozsądek przede wszystkim, bo, bo tak potężny zakład, który pływał po całym, po wszystkich oceanach i morzach świata, nagle znika w ciągu kilku lat, później jest likwidator, który likwiduje, no i koniec, nie ma tak wielkiego zakładu.
Jasne, panie prezydencie, też znikam, bo zupa rybna panu stygnie. Dziękuję serdecznie.
O, ona tak szybko nie wystygnie przy tej temperaturze. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Panowie, zapytam krótko, komu to przeszkadzało, żeby ten zakład rozwalić?
Ja nie dosłyszałem pytania od pana.
Nie, chyba nie, nikomu.
To już się powtarzam. Komu to przeszkadzało, żeby ten wspaniały zakład rozwalić?
To tego ja panu nie odpowiem, proszę pana.
A kto mi na to odpowie?
Nie wiem.
Nie ma mądrych chyba.
Inszallah, proszę pana, jak mówią Arabowie.
Aha. Dobrze. A jeżeli by powstał za rok ponownie Przedsiębiorstwo Połowów Dalekomorskich i Usług Rybackich, panowie by się chętnie zatrudnili ponownie w nim?
Tak. Panie, jak, o, jak Boga kocham, jakby mi dzisiaj wrócili dwadzieścia lat, robiłbym to samo, co robiłem.
A robił pan co?
No pływałem.
No właśnie. Pan również pływał.
Tak, tak.
Brakuje wam dzisiaj tego zakładu?
Tak, oczywiście.
No śnimy się po nocach.
Mhm.
Tak, śni po nocach się dobrze.
Nawet.
No proszę pana, no pracowało tam przecież pięć tysięcy prawie pływających, nie?
Tak, tak.
Rano dwa statki, proszę pana, do Odry, dwa do stoczni. Wszystko kipiało życiem, a dzisiaj co?
No a dzisiaj tylko możecie porozmawiać, spotkać się i powspominać.
Razem z panem, o. Tak, i dzięki tej telewizji Świnoujście, o ile się nie mylę. No nareszcie chociaż raz będę w życiu <laughs> w tej telewizji.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego, panowie. Oczywiście rodzina przedsiębiorstwa Odra.
Tak, tak, tak. Mąż pływał całe życie.
A żona go wspierała.
A żona go wspierała i czekała.
Dobrze. Mężu, ja do mę...
To nie mąż, to nie mąż, mąż, mąż pracy.
No nie, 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 nie mężu. Kole... Znajomy.
M- mąż znajomego.
Tak Odra dała pieniążki, że trzeba dorabiać.
Dobrze, ale niemniej jednak pan pracował w Odrze.
No pracowałem.
Przez wiele lat?
Osiem tylko, no tylko osiem lat, tylko osiem lat.
Tylko. Proszę pana, jakby od następnego roku powstał zakład, zatrudniłby się pan ponownie w tym zakładzie?
Od razu, od razu, od razu. Wspaniały zakład pracy, naprawdę.
Jasne.
Jestem z...
Matka Odra była, nie?
Matko.
Zatem dzisiaj wspominajmy i bawmy się, tak?
Tak jest, na pewno.
Tak jest.
Pierwszy, ra- pierwszy raz to ja nie pamiętam, kiedy było.
Oczywiście. Ale pierwszy raz ja jestem z panią, proszę pani. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam pytanko, pracowała pani w zakładzie przez wiele lat?
Oczywiście, na konserwiarni.
I to, i to właśnie ten zakład produkował najwspanialsze konserwy na świecie.
Tak, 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 tak.
Aha. Właśnie. Długo pani pracowała? Przez ile lat?
Dziesięć?
No właśnie. To już tajemnicę każdej puszki pani znała.
Dokładnie.
A y, pani zdaniem wówczas najsmaczniejsze konserwy rybne to były jakie?
I makrela była dobra, łosoś był dobry, pałasz był dobry, y, makrela wędzona była wspaniała, no wiele różnych rybek.
O. Mhm. No dobrze, a zapytam o paprykarz szczeciński.
Też był, też był bardzo, tak blisko to było do kuchni, można było.
No właśnie, no palce lizać. Ter teraz, drogie panie, to co produkują, to taka podróba jakaś, co nie? Nie idzie za bardzo tego jeść.
Nie ma, nie ma już tego, już tego, tego nie ma i nie będzie.
No właśnie.
Trzeba zapomnieć o tym. Kiedyś była żywność zupełnie inna, teraz jest zupełnie
Nie. Tak, ale wy się spotykacie po to, żeby dzisiaj wspominać to, co było, poznać y, z powrotem, odnowić stare znajomości. No i cóż, tylko wspomnienia zostały, tak?
no wspomnienia, tylko wspomnienia, nic więcej.
Mamy jednego człowieka w mundurze. Czyżby ostatni mundur się y, zachował i uchował po przedsiębiorstwie Odra?
Ja się dopasowałem do młodzieżowego munduru, a moi koledzy mówią, że z nich wyrośli.
Aha.
I tylko ja się ostałem, bo schudłem. <laughs> Bo żona mi zamyka chyba lodówkę na kłódkę czy coś, ale nie, żarty na bok.
Rozumiem, że dziś, że dziś będziecie wspominać ponownie to, co było kiedyś, kilkanaście dobrych lat temu.
Nie jest się w stanie wspomnieć wszystkiego, ale na pewno wiele rzeczy się odtworzy gdzieś tam w tym dysku pamięci. Było ciekawie i w dalszym ciągu to w pamięci wielu ludzi zostało. Na pewno sobie o tym po- poopowiadamy, tak.
Mhm. Będzie trochę czasu, pogoda jest piękna, ym, ludzi sporo, pomimo tej wysokiej temperatury. Będzie o czym wspominać.
Twierdzą koledzy, że jest nawet bardziej licznie jak w ubiegłym roku. No, może i pogoda temu sprawiła, a może jakaś nostalgia. No w każdym razie przyjechało trochę towarzystwo z zewnątrz, z Gdańska, z Wybrzeża Wschodniego. No jest miło i, i oby tak zawsze.
Jasne? Czyli rozumiem, że wasze spotkania byłych pracowników przedsiębiorstwa Odra w Świnoujściu należeć już będą do kalendarza stałych imprez kończących miesiąc czerwiec.
Wydaje mi się, że tak, bo to jest w ramach Dni Morza, które trwały w Polsce tej powojennej od zawsze.
Był wycinek <clears throat> taki dnia Piotra i Pawła, patronów rybaków. I to był ten dzień rybaka i my go staramy się kultywować i w jakiś sposób się spotykamy.
Zatem,
No i chcemy, żeby nam było miło, bo, bo nie było jak w tej rybałce. <laughs>
zatem dużo zdrowia panu życzę, wszystkiego dobrego i cóż, jeszcze chwilę pozostaniemy, żeby popodglądać, jak impreza przebiega.
Bardzo dziękujemy, prosimy, zapraszamy. Proszę bardzo.
Widzę, że zdjęcia ma pan czarno-białe.
No pewnie, że mam.
To jest z tamtych lat świetności Odry, rozumiem.
No to była świetność Odry. No, myśmy rzeczywiście wtedy przeżywali to, a tym bardziej tutaj, tak jak opowiadam o tym porcie.
Mhm. Skoro ma pan zdjęcia, to i był pan pracownikiem Odry, rozumiem.
No byłem.
Przez wiele lat.
siedemnaście.
I jako pływał pan? Jako rybak?
Jako, tak, jako rybak. Od początku samego, praktycznie od praktykanta zaczynałem.
O, po wszystkich morzach i oceanach?
No nie wszystkie. To znaczy później jeszcze też, jak skończyłem pracę, pracowałem w agencji morskiej i w Polarisie w Szczecinie założył kapitan.
To już są dalsze dzieje, a ja powrócę do Odry, do Odry.
To są dalsze. A do Odry?
Jak było w tamtych czasach, proszę krótko powiedzieć.
No miłe wspomnienia, bo byliśmy młodzi wtedy.
Mhm.
Wszystko to, co zobaczyliśmy, było ciekawe. Ja zaczynałem na Afryce, bo pływałem na B dwadzieścia trzy.
Łowiliście prawdziwe ryby?
No prawdziwe, na pewno nie z akwarium, nie?
I, i najsmaczniejsze, aniżeli to, co teraz się produkuje, tak?
No chyba raczej tak i trzeba wspominać to, bo rzeczywiście było fajnie. Mieliśmy deputaty wtedy, było bardzo dobrze, niby komuna, a jednak dostawaliśmy te rybki do domu co pie-, tak, co piętnastego, wtedy kiedy była rewia mody, nasze dziewczyny ładnie się ubierały, bo chodziły po pieniążki.
D- d- dbali o was. Mhm. Mhm.
To i przy okazji <laughs> taryfiarze zarabiali na drugiej stronie, no bo każda płaciła osobno, pomimo jechały cztery i każda za taksówkę płaciła.
Tak.
No taryfiarze się cieszyli z tego.
A właśnie, a powitania jakie były po wielu miesiącach, jeżeli się wracało z, z rejsu?
Był taki pan, który zawsze, bo wszystkie panie chodziły do Odry i się pytały w biurze portowym, kiedy przypłyną i o której godzinie będą.
I ten pan wszystko wiedział, który statek jak będzie wchodził.
Wszystko wiedział. I mówi, jeżeli chcecie wszystko zobaczyć od samego początku, mówi, to trzeba pójść na ten, na falochron tam przy wiatraku i będziecie wiedzieli, o której godzinie, czy statek już płynie. <laughs> Nie, tak to wyglądało.
Ale, ale, ale wy przechodząc później do żon, jeżeli do portu żeście wchodzili, to też jakoś musieliście się specjalnie przygotowywać, tak?
Kto my? Nie, nie było czasu.
No jak nie?
Nie było czasu, dlatego że...
Jak to tacy usmarowani, pachnący rybą jeszcze, schodziliście i...
I, tak, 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 pachnący na pewno.
Tak?
<laughs> Nie da się ukryć, ale tak było. No.
Mhm.
W każdym razie, tak jak powiedziałem, byliśmy młodzi, byliśmy przystojni. No i cieszyliśmy się z tego życia. Dla nas każdy port no, było coś ciekawego, bo to początki zawsze wiadomo, żeśmy nie wiedzieli, czy ci ludzie chodzą na czworaka, czy się nie przewrócą, czy nie spadnie z tej ziemi, bo to z drugiej strony półkuli nieraz się było. Także było ciekawie, a tym bardziej tak jak Afryka. Były rekreacje, sam, yy, to znaczy nieczęsto, bo to była rekreacja, zdarzała się niekiedy Trzeba było dwa rejsy odkładać pieniążki, żeby wystarczyło na dobrą rekreację, żeby tam przyjechały te autobusy, opłacić to wszystko i żeby ciekawie było.
I jest.
Tak jak ja mówię, Las Palmas to był najczęściej port odwiedzany. Dla nas no naprawdę coś ciekawego, coś ładnego. No i do tej pory tam przecież kapitalnie jest, nie? San, Santa Cruz, no a z kolei do portów z rybą niekiedy zdarzało się, że nie było bazy. Wtedy, kiedy czekaliśmy na bazę, nie było wyjścia, nie przypłynęła. Puszczali nas do portu, wchodziliśmy wtedy do, najczęściej to było do Dakaru, później do Liberii, do Monrovii się wchodziło. Dla nas to była ciekawość.
Tak jest. I dzisiaj, i dzisiaj możecie tylko to wspominać sobie, tak?
Murzynów widzieli.
Bo jest dobrze, że jeszcze jest z kim.
No, no na pewno. To, to
Chyba chrzest, tu
Takie zdjęcia.
jest na Be- tak, to jest chrzest na,
chrzest, nie?
Równik, tak?
właśnie na Belonie. Tak, to jest na Równiku. Jestem właśnie u fryzjera w tej chwili. No. Tutaj całuję y, Prozerpinę w kolano.
Prozerpinę.
Basen zrobiliśmy. Też okularów nie mam.
A z czego basen żeście zrobili?
To, lasta i ten, no i żeśmy normalnie tym prezentem obijali w środku.
Tak? Aha, z lasty.
Włączał się tą pompę przeciwpożarową, cały czas tam woda wpływała.
Pełniało się.
Wiadomo, na Afryce przecież tam ciepluteńko była ta woda jak zupa, nie?
Tak jak dzisiaj u nas.
Tak, a tutaj to już takie, to było w drodze na łowisko, dlatego że przygotowujemy te wszystkie tam jakieś sznurki, nie sznurki. To jest w Las Palmas. Asystent elektryków, też w Las Palmas, niedaleko plaży.
Mhm.
Ale co by się wtedy ręcznie wszystko robiło, szpajcowało, nie?
Wszystko.
Nie tak jak teraz, że za, zakuwają i koniec, nie?
Nie, no pewnie. To były długie noże, noce i dni. Tak się to nazywało wtedy.
Nie?
No a wyjście na dziewczyny gdzieś jakieś?
To my, nie,
Nie, nigdy.
Nie ma?
żonaci, żonaci nie chodzili, nie,
Nigdy, nigdy, nie.
Nie wychodzili żonaci?
nie, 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 nie. Nie wolno, niewskazane,
Nie, nie.
Niewskazane było.
niewskazane. Nasz kapitan, Pawka Wawrzyniak, Pawka na niego mówili, bardzo fajny facet. Przez pięć lat z nim byłem. Stefan.